Szło, szło, szło i nagle...
Ja bym tego tak nie oceniała.
No.
Było całkiem
Oj, żadna,
Familiada jest przewrotna.
dobrze.
jedna osoba z nas ma prawo jazdy i nikt w ogóle.
To ja, ale nie jeżdżę.
Nie zna się na benzynie. Nie jest to jakby nasza działka.
Samochody to nie nasza sprawa.
Rzeczywiście straciliśmy prowadzenie w takim krytycznym momencie.
Nikt nie tankuje.
Paliwo nam nie przyszło do głowy, bardziej myśleliśmy w innych kwestiach.
Ja myślałam o mydle na przykład.
To ja oleju.
Płynie do naczyń.
Ocet, ocet był moją.
O.
No.
Znowu byś przestała gwiazdą.
Jak widać,
Ale za to salamandra została ssakiem.
W tym
Dokładnie.
Znowu.
Od dzisiaj salamandra jest ssakiem.
programie.
nieszablonowe myślenie się przydaje w życiu. No może nie tutaj, ale myślę, że na innych polach sobie damy radę. I tak było całkiem w porządku.
No ale kilka fajnych mieliście odpowiedzi, myślę, które na pewno przejdą do historii.
Oj, bardzo.
O, świetnie.
Pozdrawiamy.
No nie zakładaliśmy tego jako głównego punktu dzisiejszego wieczoru, ale, ale się udało.
Ale sława jak najbardziej w cenie, no.
Tak,
Tak, tak, znaczy
Fajnie.
tak.
trochę się, ja się tego spodziewałam.
Przeliczyliśmy się z tym, było takie ryzyko i chyba je poniesiemy, nie wiem, dumnie.
Tak. Zdecydowanie.
Wiem, że chcieliście kogoś bardzo pozdrowić teraz.
Oj, tak.
Tak,
O, mamy teraz
O,
prosimy,
okazję, to
tak,
tak.
każdy chyba chciałby kogoś pozdrowić.
tak, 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 tak.
To ja zacznę.
No to każdy po kolei.
Ja pozdrawiam Wiolę i pozdrawiamy na pewno cały instytut nasz archeologii.
Tak.
Pozdrawiamy panią Roxy i pana Maćka, pana Maćka.
U W. Panią Roxanę, pana Maćka i wszystkich nam przychylnym duszom.
Mamę, tatę.
Ja myślę, że nie możemy zapomnieć o naszym koledze, który bardzo się wzbraniał przed udziałem w programie.
Tak.
Tak.
Olku, chciałabym cię pozdrowić z tego <laughs> miejsca.
Olku Adamski, Adamski Olku.
Aleksandrze Adamski, serdecznie pozdrawiamy.
Żałuj, że nie przyszedłeś z nami.
Ja bym chciała na pewno Borówę pozdrowić, Boro.
No.
I
O, ja,
Pozdrawiam.
Piotrka ja chcę pozdrowić.
a ja i Zuzię, Nikoletkę i Zosię.
I, Zo- i, i Zuzię, i
Bardzo wam tak,
Żelej Dagę.
Kasię, i Karola, i Łukasza.
dużo miłości.
I Dagę.
Ja bym chciała pozdrowić jeszcze Anię, moją współlokatorkę i e, mój wydział konserwacji na
Tak, tak.
I archeolog.
Akademii. I archeologii,
I
Oj,
tak.
mamusie nasze.
oj, Dominiczkę, mamusię,
No.
Archeoziomy ponad
tatusia.
No i naszych, naszych rodziców na pewno,
wszystko.
Wstydu nie przynieśliśmy, więc
Jest dobrze.
wspierających nas, moją mamę i
Tak, tak.
jest dobrze.
mojego tatę i moją siostrę. O.
Gdyby nie oni, nie, byli, nie bylibyśmy tutaj.
No dokładnie.
Tak, dokładnie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.